Witajcie moi drodzy, z tej strony Sebastian. Jest poniedziałkowe popołudnie, znajduję się w tej chwili w Kristiansund w Norwegii. Bardzo, bardzo, bardzo małe lotnisko, strasznie malutkie lotnisko. To jest nad Ålesund, niedaleko Trondheim. <laughs> Zobaczcie, tutaj się wchodzi tamtymi drzwiami się wchodzi. Mam na myśli, jak się wychodzi z samolotu, tak to tędy się wchodzi, od razu odbiera się bagaż. A tutaj już jest wyjście z lotniska. <laughs> To jest dosłownie jakieś tam 20, nie wiem, 30 metrów. Co ciekawe, tutaj widziałem, jak odlatywał helikopter z pracownikami na platformę wiertniczą, bo tam jest heliport. Więc to znaczy sam obiekt nie jest aż taki strasznie mały, tylko akurat tutaj te przyloty lokalne są bardzo, bardzo małe. Czekam w tej chwili na agenta. Agent ma mnie zabrać na statek. Nie wiem, dlaczego nie czekał na mnie, bo powinien był czekać. I to będzie bardzo krótki wypad, czyli jeszcze dzisiaj znajdę się na statku, zrobię co mam do zrobienia i najprawdopodobniej wieczorem jeszcze wyląduję w hotelu, a jutro z samego rana wracam do Szczecina i potem jakieś tam kolejne wyjazdy. Kurczę, gdybym wiedział, że tak to będzie wyglądało, to bym jednak wynajął samochód, ale właśnie padła decyzja, że nie ma sensu, dlatego że agent mnie odbierze, dlatego jestem troszkę zaskoczony, że jednak go nie ma. I nie wiem, czy nie przejść się, tam jest jakaś kafeteria, właśnie nie wiem, czy się nie przejdę tam, żeby coś zjeść. Z jednej strony jestem głodny, z drugiej strony wiem, że na statku będzie czekał obiad, to jest raz, a dwa, nie chcę tam pójść, żeby się nie okazało, że agent będzie mnie tutaj szukał. No ale nie wiem, kiedy będzie, bo żadnej informacji nie mam, więc taka zakręcona troszkę sytuacja. No i mam nadzieję, że jak będę dzisiaj wieczorem w hotelu, to nagram coś ciekawego, bo z tego, co widziałem, to teren dosyć górzysty, ładnie to się prezentuje. Ogólnie jak oglądałem zdjęcia tam na Google Maps, na Google Earth, to ładnie się to prezentowało. Dobra. Tyle. No dobra, ale to wam muszę pokazać. Tutaj sobie leżą jakieś ulotki. Tak, leżą sobie ulotki. Odwracam ją. Tutaj jest jakiś Kristiansund i tak dalej. Odwracam i co widzę? Buch, Kraków! <laughs> Tak, zobaczcie, Kraków się tutaj reklamuje. No świetna sprawa. Tutaj przy okazji jeszcze pokażę. Tutaj prawdopodobnie dosyć dużo Polaków pracuje w tej okolicy, bo znowu widzę reklamę z tanimi połączeniami do Polski. Widzicie? Dzwoń do Polski z kartą jakąś tam i tak dalej. W Norwegii dużo Polaków, wcale się nie dziwię, bo po tym, co rząd Tuska zrobił w ostatnich latach, to naprawdę dużo wartościowych takich ludzi, którzy mają jakąś wiedzę konkretną, wyemigrowali w poszukiwaniu lepszego pieniądza. No hej, jestem już w hotelu, w restauracji. Czekam teraz na kolację i za chwilkę wam tam wszystko, jak będę w pokoju, to wam wszystko opowiem. Do I need to sign? Okay, one second, sekunda.
Thank you very much. Sorry za zamieszanie, musiałem podpisać rachunek. <laughs> Jak tu wygląda w tej restauracji? To jest hotel, to jest Quality Hotel, nie wiem, ile to ma gwiazdek. Pewnie coś pomiędzy 3 a 4. Tylko że na przykład 3 gwiazdki tutaj w Norwegii to jest więcej niż 3 gwiazdki we Włoszech, w których byłem ostatnio, to na 100%. Ja będę wiedział, ile ma dokładnie gwiazdek, to wam potwierdzę i zrobię krótkie nagranie, jak tam wygląda w pokoju hotelowym. Dzisiaj już, co prawda jest jasno na zewnątrz, ale już dochodzi godzina 21. Jutro bardzo wcześnie wstaję i dlatego nie będę się dzisiaj nigdzie po mieście włóczył, bo jestem niewyspany po ostatniej nocy. Więc jak tylko zjem, to zmykam spać. Bo tak mówię, muszę wstać wcześniej, bo mam dużo do spraw. Najpierw mam jeszcze taką robotę zdalną, czyli muszę najpierw sprawdzić dokumentację, skonsultować pewne rzeczy z Koreańczykami, z Polakami i tak dalej. Potem jak najszybciej zapierniczać na statek. Swoją drogą statek jest olbrzymi i kosztował 220 milionów dolarów. <laughs> Obiad, norweski hamburger. Chciałem zobaczyć, jak wygląda i powiem wam, że wygląda zacnie. Nie to co to dziadostwo z McDonalda. Troszkę ciemno, więc nie wiem, nie będzie pewnie dobrze widać. Dobra, smacznego, Bastuś. No witajcie, jest wtorkowy poranek. Czekam teraz na transport na statek. Za moimi plecami hotel, w którym się zatrzymałem, czyli ten Quality Inn. Najbliższa okolica prezentuje się tak. Ha, biblioteka. <laughs> Już nie pamiętam, kiedy ostatnio w bibliotece byłem. Nie dlatego, że nie czytam książek, tylko dlatego, że korzystam z Kindla. Więc mam teraz swoją wirtualną bibliotekę. Swoją półeczkę. Patrzę, co tutaj jest za rogiem. Samolot mam już przełożony i to nie na dzisiaj popołudnie, nie na dzisiejsze popołudnie, tylko na jutrzejszy poranek. Aż taką bardzo dużą obsługę mam. No i co ciekawego, w środę wieczorem będę w domu, a w czwartek z samego rana wylatuję do Belgii, a potem jak w Belgii skończę, to będę leciał od razu bezpośrednio stamtąd do Nigerii. Więc no, zapowiada się naprawdę intensywny tydzień, albo i półtora tygodnia. Statek, który odwiedziłem, przepotężny. Krótkie ujęcie na lotnisko tutaj, <laughs> krótkie, bo wieje. Kurczę, chciałem nagrać helikopter, który tam stoi, ale jest zasłonięty przez ten wóz strażacki. On odjeżdża. Takim helikopterem lata się na platformy wiertnicze. Nie, nie będę leciał tym. <laughs> Tylko klasycznym. O, będzie widać te helikoptery przez chwilkę. Piękne maszyny.